Cześć, witajcie z tej strony i Mateusz i w dzisiejszym odcinku.
Cześć! Paulina. <laughs> Będzie codzienny vlog.
Także dzisiaj daily vlog, dzisiaj można powiedzieć lekarski vlog nawet, bo bo Paulinka idzie do diabetologa, no a później do...
No, dzisiaj jest dzień lekarza. K, tak się to nazywa, no. Mhm. A później do pani ginekolog obejrzeć naszą kruszynkę.
W międzyczasie jeszcze parę rzeczy mam do pozałatwiania, także zapraszam was do oglądania.
A.
Zaczynamy od diabetologa. Właśnie jesteśmy...
Tak, jest godzina dwunasta na dwunastą dziesięć jest. Oczy, te, do diabetologa idę na N F Z, więc nie wiem, ile spędzimy tam czasu.
No, zobaczymy, czy to będzie typowo jak w N F Z-cie, że wchodzimy o dwunastej, wychodzimy o szesnastej i to będzie koniec vloga, nie?
I się, I się śpieszymy po prostu na wizytę do pani ginekolog na siedemnastą, czy po prostu jednak to jakoś szybko zleci, nie?
Także mamy nadzieję, że coś uda nam się pokazać.
Tak szczerze powiedziawszy. Poradnia diabetologiczna, dział D.
Co w sprzedaży? Co pan mówił?
Nie wiem, coś o kamerze.
Poradnia
Chyba diabetologiczna, dział D.
logiczna, dział D. To szukamy działu D. Mamy numerek do rejestracji. Pokaż, Paulinka, jaki masz numerek.
Jaki normalnie ten...
I czterdzieści osiem.
Y...
Dużo się tu pozmieniało, odkąd byliśmy ostatni raz, nie?
No, jaki w ogóle, jak się to nazywa, no, cyfryzacja.
No, biletomat, wyświetlacz, numerek.
Bilet H trzynaście, stanowisko trzy. Bilet I czterdzieści sześć.
No i tak jak się spodziewaliśmy, były dwie poradnie diabetologiczne tutaj, dwie rejestracje. My poszliśmy do tej złej rejestracji, wzięliśmy numerek, posiedzieliśmy sobie, Paulinka, grzecznie w kolejce, poszliśmy do rejestracji i pani nas przekierowała do drugiej. Teraz jesteśmy w drugiej.
Jesteśmy w dobrym miejscu chyba.
I teraz dopiero czekamy w właściwej rejestracji. To mnie nie przestanie dziwić, nie? Dwie poradnie w tym samym budynku, dwie różne poradnie, dwie różne rejestracje. Telefon.
Oj. Już po wizycie. Teraz jeszcze idę na przeszkolenie. Co mogę jeść, a czego nie.
A to jeszcze nie koniec.
<laughs> Nie, tu z panią doktor fajnie było. Wszystko mi pani doktor wy-, wyjaśniła i nie ma co się stresować. Na razie jest spoko.
No to
Te cukry są, to jest takie normalne w ciąży. Tylko muszę sobie z dietą tak, nie? Nie folgować. <laughs>
bieramy się i śmigamy.
Tak, śmigamy do sklepu, nie?
Do jakiego sklepu?
Do, do sklepu oddać rzeczy.
A, jeszcze do punktu ksero.
No właśnie, bo chciałeś coś skserować, nie? Aha, wydruk.
Wydrukować, bo jest problem z tuszem, a potrzebuję mieć na jutro wydrukowane rzeczy. Więc jeszcze musimy iść do punktu ksero i potem do centrum handlowego, do plazy w Rudzie Śląskiej, bo musimy oddać rzeczy.
Mhm. Tak.
No i co? I potem pojedziemy chyba do domu, się będziemy szykować do lekarza.
No, bo to już znowu trzeba się przyszykować na siedemnastą.
Bo na siedemnastą jest potem kolejna wizyta, już nie z N F Z-u.
No. Do widzenia.
Do widzenia.
Wyszliśmy już od lekarza i powiem wam szczerze, jestem szoknięta, bo byliśmy na N F Z, punktualnie wizytanie, od razu.
No.
Pani doktor na początku Mati tak mówi, jakaś taka niemiła, ale nie, po prostu miała taki sposób bycia, a w gabinecie była bardzo miła, wszystko dokładnie wyjaśniła, więc jestem bardzo zadowolona z wizyty.
I łatwiej ci będzie się żyło z twoją cukrzycą ciążową?
Tak, tak, powiedziała, że nie ma się czym martwić, to się zdarza w ciąży, te cukry nie są wcale takie złe, dieta wystarczy, tylko po prostu no muszę się pilnować, nie no.
Potem co, miałeś jeszcze takie szko- szkolenie, co odżywiać się?
Czekoladki nie. Tak, z taką panią jakąś, to się tak specjalnie nazywa, ale nie wiem, ona to nazwała, ta pani doktor, tą pa-, no, taki dietetyk i po prostu <laughs> wytłumaczyła mi też, czego nie mogę jeść, za bardzo białego pieczywa właśnie.
No, nazwijmy ją dietetykiem, nie?
I jak chcę zgrzeszyć, to mam robić to po obiedzie, bo wtedy są najlepsze cukry. Broń Boże rano, bo po śniadaniu wychodzą mi właśnie najgorsze. I żeby się nie skończyło na insulinie, bo to po co znowu, nie? Jakieś leki, więc lepiej się podrasować z tą dietą i będzie dobrze, pani doktor tak powiedziała.
No to super, a teraz idziemy do ksero.
No dobra, <laughs> idziemy, ale najpierw jeszcze do samochodu zaniosę ten glukometr i mój super segregator.
<laughs> Słuchajcie, musiałem sobie ubrać czapkę i szalik, bo ta lutowa pogoda to jest taka lipa trochę, nie?
No właśnie. No, wczoraj było tak fajnie, a, ale to jest wiadome, zawsze tak jest. Trzeba uważać, bo trzeba się prze-, można się fajnie przeziębić przez taką pogodę.
No.
Niby ciepło, a potem na drugi dzień.
Dlatego, no ja sobie założyłem adidasy, a w sumie mógłbym jeszcze takie jesienno-zimowe buty grubsze sobie założyć.
Ja mam zimowe buty takie, jeśli zimowe.
Ale w ogóle w dzisiejszym vlogu już się trochę zdyszałem, postaramy się wam pokazać trochę więcej, bo pod ostatnim filmem, ostatnim vlogiem pojawił się komentarz, że właściwie mało pokazujemy i że wchodzimy do auta, wychodzimy z auta, także postaramy się wam pokazać więcej, no ale <laughs> nagrań z gabinetu nie ma, no bo wiadomo, nie?
<laughs> Tak. Vlogiem. Mhm. Do gabinetu Mati ze mną nie wszedł.
Bez przesady. Ale postaram się pokazać więcej, bo czemu nie? I teraz idziemy do punktu ksero, bo drukarki odmawiają posłuszeństwa i skanery.
Zawsze jak są potrzebne, ale to chyba jest normalne.
No, a muszę mieć na jutro dokumenty, bo jutro jedziemy do Katowic, dwie sprawy załatwić. Nie możemy powiedzieć jakie. Można powiedzieć, że zawodowo-biznesowe.
Tajemnicze, tajemnicze.
No wszystkich tajemnic nie można zdradzać.
Ała. No nie, bo to co?
Troszkę, wiecie, tajemnic musi być, żebyście nas oglądali.
Ała. Ach. Kurde, już się zmęczyłam.
No i sobie idziemy. Jesteśmy w Rudzie Śląskiej, w dzielnicy Nowy Bytom.
Mhm.
I pozdrawiamy z tego miejsca.
Tak. Wszystkich bardzo serdecznie. Matuś, co robisz? <laughs> Wypłacę z bankomatu.
Tak, ostatni grosz.
<laughs> Bo na ksero nie idzie zapłacić.
Gotóweczką, no.
No.
Paweł, uważaj, bo drzwiami dostaniesz.
Mm.
Ale wiecie, bez pinu, nie?
Nie, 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 dobra, już kończę, nie ma szans.
No.
Dobra, brzuch mnie boli, już się zmęczyłam.
Dzień dobry.
Wiecie, co zwykło się mówić, że jak się nie ma w głowie, to trzeba mieć w nogach. No i ja muszę mieć w nogach. Wracam do auta, bo jak się okazało, zapomniałem pendrive'a. Gdzie były te dokumenty do wydruku. Paulinka została w punkcie ksero, a ja naginam.
O. I co, Matuś, załatwione?
Załatwione. Wszystko mamy, idziemy po piciu.
Idziemy po... Po pączki. <laughs> Nie, po pączki nie.
Paulinka by chciała po pączki, a nie po piciu, bo patrzcie, co tu jest obok.
No...
Pączkarnia tradycyjna.
No nie wiem. Po jednym czy nie?
Jasne, że tak. To trzymaj kopertę.
Tak? Mhm. Idziemy.
Jeszcze wam chcieliśmy pokazać, patrzcie, tu jest Urząd Miasta w Rudzie Śląskiej po prawej i patrzcie, co to jest?
Urząd Miasta.
Katedra w Rudzie, nie?
No i...
Tu jest taka wielka katedra w Rudzie Śląskiej.
No i tu jest plac taki, wybudowali nam, nie?
No i taki teoretycznie rynek w Rudzie Śląskiej, nie?
No.
Taki w sumie goły plac. Szkoda, że żadnych drzew nie zostawili.
No, kiedyś inaczej trochę wyglądało. A teraz...
Paulinka, Paulinka tu już mieszka od urodzenia, więc mówi, że inaczej tu kiedyś wyglądało, nie?
No, a teraz taki beton trochę, nie?
No.
Mamy pączki, pączkarnia tradycyjna, dobrze nadziane. Mateusz, ty wybrałeś jaki pączek? Z białą czekoladą. A ja wybrałam y, pączek z kokosem. I chyba zaraz będę go jadła. A, i jeszcze Lipton był we Freshu w promocji za dwa złote.
No i idziemy do auta i jedziemy do plazy.
<laughs> I jest w ogóle zgrzeszony maksymalnie po, po wizycie.
U diabetologa.
<laughs> Pączki i Lipton.
Najpierw się idzie do diabetologa, żeby kupić Liptona i pączki. Ale też trzeba wam sprostować, żeby nie było, że Paulinka jest taką niedobrą matką i nie dba o dziecko. Bo to nie jest tak, że ona właściwie je ciągle słodycze, tylko po prostu od tego czasu, jak się dowiedziała, że jest ta cukrzyca i musi dbać o poziom cukru, to po prostu bardzo ograniczyła słodycze.
Tak. To właściwie... Mhm.
A wcześniej je po prostu jadła.
Bardzo. Mhm.
No gdzieś tam jakiś Prince Polo, jakiś kawałek czekolady.
No. No jeju, chyba y, wszystkie kobiety, które były w ciąży, mnie zroz-, no, rozumieją, że no, ma się na coś ochotę, nie?
No, zrozumieją, nie?
W ciąży.
No, także wiecie, wiecie jak jest, wszystko z umiarem, nie? Uwaga, gałęzie.
Uuu.
A teraz po prostu są bardzo ograniczone słodycze i do tego poziomu, że to jest właściwie jeden żelek dziennie nawet, nie?
<laughs> No. Tak, i zdarza się nawet, że nawet, a nawet nic.
Że nawet nie.
No.
Także to kwestią sprostowania. Jesteśmy, Ruda Śląska Plaza. Chodźmy, chodźmy Paulinka, idziemy oddać zakupy,
Zakupy i zabawa. Mhm. Ej, sam ten paragon ma ty.
które powinien być, które Paulince nie spasowały.
Dobra.
No bo jak to kobieta w ciąży, po co się...
Ale tu jest deal za <laughs> trzynaście złotych, to chyba nie to.
Ale jest tam głębiej.
Aha.
Po co się w przebieralni męczyć i pocić, jak można sobie te rzeczy kupić, wziąć ze sobą do, do domu, przymierzyć w domu i wreszcie go oddać, nie? No i właśnie idziemy je zwrócić, nie?
Zwrócić. No bo ogólnie nie cieszą mnie teraz zakupy, jak jestem w ciąży, no bo nic mi nie pasuje, wiecie jak jest, nie? Dopiero po ciąży to...
Mm, po ciąży, no to będzie tak, że trzeba będzie iść do Providenta. <laughs>
To już się szykuj.
Tu są po prawej oscypki, Paulinka je bardzo lubi. Z żurawiną.
Gdzie jest ten H M?
A u góry. Od razu, znaczy tu na dole w sumie.
To u góry czy na dole?
Bo u góry jest dziecięce, a mnie tam zawsze ciągnie <laughs> najbardziej na dziecięce rzeczy, no.
<laughs> Teraz tak, nie?
Ale wracając jeszcze do tych oscypków, no to wiadomo, że nie mogę ich jeść, bo nie można takich w ciąży jeść, no.
Za bardzo nie można, nie? A Paulinka je uwielbia. To są takie, wiecie, z grilla z żurawiną, no.
A one tu tak pachną, czujesz to dalej? Masakra, dobra. A twoja karta jest potrzebna.
No to...
Bo płaciłeś kartą, nie?
No. Nie, gotówką płaciliśmy przecież.
Aha, gotówką, dobra.
Spodnie.
Jedynka.
Zwroty na pierwszym piętrze, jak się okazało, także jedziemy na piętro.
Jedziemy windą, bo przecież po co się przemęczać?
Nie?
Mati jest na pewno tam ten paragon.
Musi być.
No bo mi aż słabo jest.
Będzie na pewno. Tyryrym, piętro pierwsze. Rzeczy zwrócone.
To co, idziemy?
Idziemy. Jeszcze ja pójdę sobie do toalety, a pokażę wam, bo tu, tu czasami chodzimy do kina.
Okej. Co?
Czasami, nie?
No, no bo osobiście wolę chyba do Multikina chodzić. Nie wiem jak ty, Mateusz.
Ja też, ale już parę razy tu byliśmy.
Tak.
Jedziemy do domu
Na obiad, bo już jestem głodna.
i widzimy się już w domu. No i hej, wróciliśmy już do domu. Teraz czas na mnie i moją papierologię. Jest godzina piętnasta czterdzieści, jak dobrze widzicie.
Tak, piętnasta czterdzieści. Ja już się tu zabieram za mierzenie y, cukru, bo trzeba mierzyć tak y, od, go, do godziny od rozpoczęcia posiłku albo ewentualnie półtorej. Y, więc to już będzie ta, ten moment, bo o czternastej czterdzieści zaczęłam jeść, więc już powoli będę mierzyć cukier.
I wybieramy się do lekarza. Za niecałą godzinę musimy śmigać do lekarza, bo o siedemnastej jest wizyta.
Tak, właśnie, to jeszcze muszę się przygotować. Mhm.
Mamy dość blisko to laboratorium, czy jak to się tam nazywa?
Mhm.
Przychodnie laboratorium.
Przychodnie, no, laboratorium.
Do Szpakmedu w Rudzie Śląskiej, ale to wam jeszcze pokażemy.
Mhm.
No i po lekarzu gdzie pojedziemy, Paulinko?
No chcieliśmy pojechać do T K Maxu, Maxa, jak się to odmienia, mniejsza z tym, do M jeden do Zabrza, bo y, mamy kartę podarunkową. Ale o karcie to może Mateusz wam opowie, <laughs> skąd ją mamy.
Słuchajcie, trzy lata temu w T K Maxie kupiłem koszulę, w której się oświadczyłem Paulinie na Malcie.
Tak.
Wyprałem ją po tym, jak ją miałem na sobie na Malcie. I wyobraźcie sobie, że rękawy zamiast kończyć mi się tutaj w nadgarstkach, to kończyły mi się przy łokciach, a cała reszta pozostała bez zmian. Skróciły się tylko rękawy. No i zaniosłem ją do T K Maxa.
Uznali mi reklamację, zwrócili pieniążki na kartę, sto złotych.
I trzy lata nie umie Mateusz wykorzystać y, tych pieniędzy, więc stwierdziłam, że to już jest ta pora, że, żeby sobie zrobić przyjemność i moim zdaniem tam są fajne torebki firmowe. Za sto złotych to rzeczywiście będzie problem, żeby coś kupić, ale dołożę sobie, a już sto złotych będzie, no to już fajn, fajną torebkę będę miała w fajnej cenie, bo ja też nie potrafię tam za bardzo nic wybrać dla siebie, bo to jest specyficzny sklep, jak wiecie. To, to trochę tak jak second hand, nie?
Mm.
Że trzeba Ciucholand. Trzeba tam szukać, to jest rozmiarami poukładane i, i dla mnie, ja nie um, no nie potrafię, no.
No i co? I pranie się suszy, woda stoi, papiery na stole.
No. Tak, wiesz, to deklaracja do położnej, bo teraz jest, że trzeba przed y, urodzeniem y, zapisać taką deklarację, więc wzięłam ją z przychodni i będę ją wypisywać, nie?
O!
Choć nie znam żadnej położnej, to, to nie wiem.
No. Ja mam parę rzeczy do zrobienia jeszcze takiej typowej papierologii, za którą się zabieram. Wieczorem Liga Mistrzów i zjemy sobie ponczusia.
A, a kto gra?
Juventus Atletico. I zjemy sobie ponczusia, tak jest, to Ronaldo.
O, to Ronaldo, nie? No.
A tymczasem się żegnamy, Paulinka się szykuje, mierzy sobie cukier.
Tak, no.
Ja jeszcze zrobię, co mam zrobić, no i...
A, właśnie, ale może nie pojedziemy do T K Maxu, bo ja mam przeczucie, że dzisiaj na wizytę będziemy długo czekać.
A właśnie.
Nie wiem czemu, od rana tak mam.
No.
Bo zwykle czekamy tak do dwudziestu minut, fajnie to idzie wszystko. Ale jak się okaże, że będziemy czekać godzinę i potem godzinę w gabinecie, no bo jak wiecie, pani doktor nasza jest super i zawsze odpowiada na wszelkie pytania i nikogo nie pogania, więc też tak <laughs> może być, że ty, tyle mi zejdzie. Więc nie wiem, czy będzie mi się chciało później jechać do tego T K Maxu, bo wiecie jak to jest, dla torebki wiele idzie zrobić, ale przed ciążą na pewno bym pojechała, ale teraz w ciąży różnie się <laughs> człowiek czuje, więc możliwe, że nie dojedziemy do tego T K Maxu, ale to się okaże, nie? Jak nie dzisiaj, to przecież bon jest i ich torebka będzie.
To kiedy indziej. Trzy lata czekał, to jeszcze i tydzień, miesiąc i następny rok może poczekać, także robimy, co mamy robić i śmigamy do lekarza.
<laughs> Tak, a on jest bezterminowy, to może i czekać na Haneczkę, aż sobie wybierze torebkę.
Tak. Hyc, jesteśmy na miejscu. Która jest godzina? Za, chyba za cztery, czy za trzy, czy za dwie.
Czekaj, Matuś, bo muszę tu...
Ja się muszę wygramolić. I trochę przynajmniej wam poopowiadam, patrzcie. Jesteśmy w Rudzie, wciąż w Rudzie, tym razem dzielnica Godula. I idziemy do Szpakmedu, Rudzkie Centrum Medyczne. Tam przyjmuje lekarka, pani ginekolog od Paulinki, nie?
Mhm.
I idziemy, już powiedziałem, że idziemy do Szpakmedu, jesteśmy na Goduli.
Tak, musiałam schować badania, bo odebrałam, <laughs> bo odebrałam badania z krwi i z moczu, bo to y, każda wizyta, nie?
I się wyczołgać z auta, nie? <laughs>
Na każdą wizytę trzeba.
No i w sumie co? Tu jest szpital, w którym Paulina potencjalnie mogła rodzić, ale jednak się nie zdecydowaliśmy.
O.
Nie?
No nie, no bo moja pani doktor jest w Bytomiu, no to.
Coś samo przez się się rozumie, że Paulinka chce rodzić tam, gdzie jest pani doktor, tym bardziej, że jest super. O, widzicie szpital miejski w Rudzie Śląskiej? Tam w oddali? No, wchodzimy, idziemy.
Co, wchodzimy?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Miałaś rację. Wykrakałaś.
Zawsze.
Już mamy ile opóźnienia? czterdzieści minut, a jeszcze jedna osoba przed nami.
Jedna jeszcze w środku.
Jedna w środku.
No, to jeszcze z pół godziny to jest minimum.
Także dzisiaj z T K Maxa chyba nici, nie?
Nie, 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 co to?
Dzisiaj z T K Maxa nici, musimy jechać do domu.
Mhm.
Ja już mam nerwa strasznego. Niemożliwe.
Mati jest cierpliwy.
czterdzieści minut opóźnienia.
I jeszcze za czterdzieści, tak, no, tak myślę.
Jeszcze czterdzieści następne, plus czterdzieści wizyty. To wyjdziemy stąd do dziewiętnastej. Gotowa, nie?
Nie widać nic pewnie, co?
Nie, no jest nawet nieźle.
<laughs> Jesteśmy już po wizycie, było jak zwykle super. Z panią doktor żeśmy się pośmie-, pośmiali, bo Mateusz zawsze chodzi ze mną.
No.
Yy, wszystko dobrze z Haneczką, więc co? Rośnij zdrowo.
Rośnie zdrowo, ale nie wiem, czy mnie teraz będzie widać. Pewnie nie. Dlatego zobaczymy się może w aucie. Zmiana planów, widzimy się jednak w domu, bo w samochodzie nie było warunków do nagrywania, bo już było za ciemno, bo jest która godzina, Paulinko?
Mhm. dziewiętnasta trzydzieści siedem, więc trochę nam zeszło, no i T K Maxx jednak się nie odbył, bo nie było.
Się nie odbył, bo wizyta nam się przedłużyła.
<laughs> Się nie odbył.
O wizycie, co możemy wam powiedzieć, była super. Pani doktor powiedziała, że się za nami stęskniła, że bardzo nas lubi i będzie nam jej brakowało.
Mhm. A my lubimy y, panią doktor bardzo.
I pozdrawiamy, jak nas ogląda.
<laughs>
Do porodu wiecie, ile zostało? No miesiąc, równo miesiąc plus parę dni.
No.
Więc już, kurczę, stresik jest delikatny, nie?
No, jest, jest.
Ale w dzisiejszym vlogu to chyba na tyle.
Tak, kończymy już dzisiaj. Mamy nadzieję też, że pokazaliśmy wam więcej niż ostatnio i będziecie zadowoleni. <laughs> Staraliśmy się bardzo.
Dokładnie. Staraliśmy się w tym odcinku pokazać więcej, więcej jakby poza samochodem, poza domem, więcej faktycznego takiego vlogowania. Jak wam się podobało, no to co, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie sobie kanał, zostawcie sobie dzwoneczek.
No i co? I na dzisiaj to już tyle i się żegnamy, bo już w sumie jestem zmęczona bardzo.
I trzeba zrobić kolację i obejrzeć mecz Ligi Mistrzów.
Idę, no właśnie, zjeść.
Ja jeszcze muszę dokończyć papierologię, która mnie czeka na jutro.
Tak. Mhm.
No i tyle. Bądźcie z nami, wbijcie jeszcze na naszego Instagrama obydwoje.
Przepraszam.
A my, a my już kończymy.
<laughs> Pa!